Dzień dobry, drodzy Państwo, witam bardzo serdecznie. Dziękuję, że mogłem opowiedzieć tutaj jedną z wielu opowieści, które mogą właśnie wspomóc procesy regeneracyjne i pokazać, jak wykorzystać opowieść właśnie w zmianie wizerunku czy postrzegania miasta i przez mieszkańców, i przez osoby, które tutaj przyjeżdżają, a wręcz może wyznaczyć im cel. Moja podróż w opowieści zaczęła się właśnie w Łodzi, bo tutaj pierwszy raz zacząłem opowiadać, drodzy Państwo, za pomocą nowych technologii, nowych mediów o utraconym dziedzictwie, o tym, czego już nie widać, czego nie ma i co może być bardzo, bardzo interesującym przedmiotem poszukiwań w przestrzeni miasta, tego, co niewidoczne dla oczu. I ten początek drogi skierował mnie bardzo mocno w kierunku opowieści współczesnych, które troszeczkę odbiegają może od tego, co rozumiemy przez słowo opowieść, ale które mają bardzo, bardzo duże moc i oddziaływanie. Te moje badania, które towarzyszyły jakby samemu poszukiwaniu tożsamości miasta Łodzi, odnajdywaniu tych elementów niewidocznych, pokazały mi, jak odtwarzać te elementy i pokazały bardzo ważną rzecz, że sama tkanka to jest bardzo, bardzo mało. To jest bardzo niewielki zakres tego, co powinniśmy odtworzyć albo czego powinniśmy się o danej przestrzeni dowiedzieć. To nie tylko reprezentacja przestrzenna, ale to także wszystko to, co związane z ideami, z możliwością przemieszczania się po mieście, to tworzy, czy po obiektach, to tworzy obraz właśnie przestrzeni. I tak powstała jakby koncepcja wirtualnej reprezentacji dziedzictwa i ona się odnosiła do Łodzi na kilku takich spektakularnych przykładach utraconego dziedzictwa naszego miasta, ale to jest, drodzy Państwo, początek tej opowieści. Początek, bo to poszukiwanie nieodkrytych miejsc współcześnie ma kilka rodzajów, jakby sposobów na to. Możemy się oczywiście wybrać w podróż i wtedy dowiedzieć się, jak to miejsce wygląda. Możemy też o tym przeczytać od innych podróżników i dowiedzieć się, jak tam było. A możemy połączyć te dwie rzeczy i zabrać współczesnych ludzi w podróż, tylko z wykorzystaniem troszeczkę innych narzędzi, nowych mediów, które pozwalają i odwiedzić te miejsca, w pewnym sensie bez ruszania się z domu, i przeżyć tam niewiarygodne przygody i mieć niesamowite wspomnienia.
Teoria, która towarzyszy, drodzy Państwo, temu, dotyczy środowisk bogatych w opowieści. Jest cała teoria dotycząca środowisk bogatych w informacje i to w wielu pracach, które jakby realizowałem wraz z moimi jakby kolegami, czy z Politechniki Łódzkiej, czy z Akademii Sztuk Pięknych, dotyczyła właśnie nowych technologii i środowisk bogatych w informacje. A moją propozycją na kolejny etap rozwoju tej teorii to, drodzy Państwo, środowiska bogate w opowieści. Bo nic tak nie przyciągnie do miasta niż opowieść, która zafascynuje ludzi i ona będzie sobie żyła, przekazywana z osoby na osobę. I to pozwala jakby trwać tej opowieści, a miejscu jakby rozwijać się. Bo, drodzy Państwo, miasto musi zostać opowiedziane. To nie może być tak, że miasto nie jest opowiadane, ono musi być opowiadane. Ono musi mieć, drodzy Państwo, jeszcze wspólne cele tych opowieści. To powinno być bardzo ukierunkowane działanie, żeby te opowieści może na różnym fundamencie, ale jednak dotyczyły tego samego i dzięki temu wzmocnią jakby obraz opowieści o mieście, ale też bardzo często zainteresują miastem ludzi, którzy nie tyle interesują się różnymi miastami w Polsce, ale lubią dany typ opowieści, bardzo lubią dany sposób przeżywania współcześnie przygód. I patrząc na to, jak tworzyć takie środowiska na bazie istniejących obiektów, drodzy Państwo, wysnułem taką teorię, że to się da opowiedzieć, a jakby zadaniem akademika jest, drodzy Państwo, też to, żeby przekazać tą wiedzę młodszym i mam nadzieję później zdolniejszym ode mnie absolwentom łódzkich uczelni. I chodzi o to, żeby pokazać im, jak na to spojrzeć i to doprowadziło też do pewnego podsumowania, jak takie środowisko bogate w opowieści, w środowiskach wirtualnych, a przede wszystkim w grach wideo tworzyć, drodzy Państwo. I ten czas jest takim najbardziej wyznacznikiem tej opowieści, bo jeżeli popatrzymy sobie na przekrój drzewa i projektant, twórca jakiegoś rozwiązania je tworzy, to on myśli czasami, tak mi się bardzo często wydaje, że ono będzie trwało tak jak drzewo i rozrastało się. A w życiu jest troszeczkę inne, bo tu się jednak zmieniają opcje. Zmienia się czasami forma, czasami przestrzeń czy obiekty muszą podlegać zmianom funkcji, czy zmienia się technologia i jakieś obiekty są rozwijane, wymagane. I to da się zapisać. Da się zapisać właśnie w takim przekroju i taki przekrój jest jakby takim elementem, który który pokazuje nam, gdzie my w tej opowieści jesteśmy, na jakim etapie i co się wydarzyło od samego początku, jakie przestrzeni, czy miastu, czy obiektowi towarzyszyły zmiany. I to się nagle okazuje niesamowitym materiałem dla twórców właśnie gier wideo, bo ich środowiska muszą opowiadać historię i te środowiska muszą zawierać bardzo bogate informacje, tak żebyśmy się czuli tam jak w mieście. I to pokazało, że ta wrażliwość młodych ludzi na odbiór tej przestrzeni została przeze mnie określona jako inteligencja architektoniczna. Ja tu się takim znanym plakatem posłużyłem, oczywiście, bo pasował idealnie do całej koncepcji. I dziękuję Stevenowi Spielbergowi, że mogłem użyć tego w takiej formule, ale ten plakat też zawiera w sobie pewną podpowiedź, o czym będę opowiadał oczywiście za chwilę. O jednej z takich, drodzy Państwo, właśnie opowieści. Tak więc życie, czyli te zmiany, które towarzyszą miastu, czy przestrzeni, czy nawet dowolnym obiektom, one mogą być zapisane i można to odnieść do tych form, do samego obiektu, ale też do tych wcześniejszych, które pokazywałem, które łączą w sobie miejsce, czyli dziedzictwo materialne, niematerialne i całą tą otoczkę, która miejsce opisuje. Ale projektując to, zwłaszcza w grach wideo, musimy patrzeć inaczej. Po lewo mamy, jak to widzi architekt. On daje ten rdzeń drzewa i to drzewo, te elementy narastają. I teraz pytanie, czy on jest w ogóle w stanie przemyśleć, albo czy w ogóle podejmuje próbę, co się zmieni, jakie mogą być następstwa. A po prawej stronie mamy to, co jest w grach wideo, w przestrzeni wirtualnej, to my musimy wymyśleć te wszystkie elementy, co pokazuje, że jakby projektowanie do gier wideo i tworzenie takich wirtualnych opowieści czy doświadczeń VR bardzo wzbogaca warsztat każdego, wydaje mi się, projektanta, od przestrzeni po interakcję, po wszystko, bo bazuje na takiej jakby zmianie, na zmianie, a jak wiemy, dziedzictwo to proces, to zmiana, to jest wszystko to, co bierzemy z lat poprzednich i wykorzystujemy dzisiaj. To tworzy nam obraz współczesnego dziedzictwa. Jakby to podsumować kilkoma książkami, które mnie ukształtowały i pozwoliły w światach gier wideo podjąć to wyzwanie, to można by zobaczyć, że to są książki, które polecam moim studentom. Od podstaw elementów kompozycji urbanistycznej Weicherta po Totena, który pokazuje nam architektoniczne spojrzenie na projektowanie poziomów, czyli na projektowanie przestrzeni w grach wideo. I tak ukształtowane środowisko jest niesamowitym narzędziem do budowania opowieści o miastach. Bardzo dużo jakby gier to wykorzystuje i bardzo dużo państw, krajów, czy wręcz miast buduje na tym soft power, czyli tą miękką siłę, oddziaływanie nie poprzez przemysł, nie poprzez gospodarkę, tylko budowanie swojej pozycji poprzez działania artystyczne i nie tylko, a w tym przypadku poprzez gry wideo. Drodzy Państwo, na świecie graczy mamy już w tej chwili 2,2 miliarda. Jednocześnie w jedną grę grało 15 milionów ludzi. Chyba nie ma drugiego takiego stadionu na świecie, który by to pomieścił. A w jednej przestrzeni zmieściło się 1,3 miliona ludzi. To znowu nie ma takiego obiektu. Oczywiście to nie jest na jednej grze, tylko na różnych serwerach, ale w tym samym czasie. Nie ma takiej przestrzeni, która pozwoliłaby nam właśnie zgromadzić tak dużą liczbę osób. I to jest niesamowite, że miasta powinny dbać o te opowieści, wplatać, tak jak wplatają i pilnują oczywiście opowieści filmowych, ale te działania związane z nowymi mediami, z grami, z wirtualną rzeczywistością, to też działania stricte regeneracyjne, właśnie dotyczące opowieści i miast. Ja do tego spróbowałem sobie to jakoś poukładać, żeby młodym ludziom przekazać, jak taką opowieść snuć od początku, żeby potem się wrócić i te wszystkie aspekty opowieści znalazły się w tej przestrzeni. Od ludzi, od ich idei, dążeń, po wszystkie elementy związane z taką pewną strukturą opowieści. Tak jak mamy powieść i ona ma swoją strukturę i wiemy, jak kształtować, opisywać bohaterów, jak wiemy, jak kształtować całą fabułę, jak robić twisty, żeby powieść się zmieniała i była cały czas interesująca i przyciągająca, to przestrzeń może działać podobnie, ale wydaje mi się, że dobrze zaprojektowana przestrzeń to jest taki czuły narrator, o którym mówiła jedna z naszych wybitnych pisarek. Więc ta przestrzeń dobrze, żeby była tym czułym narratorem i żebyśmy mogli ją właśnie w ten sposób kształtować. Ja chciałem teraz Państwa zabrać na taką w podróż po takiej opowieści, żebyście zobaczyli sobie, jak można ją ukształtować, które elementy wspierają gdzie jakie procesy. Zdradzę trochę rzeczy, które do tej pory nie pokazywałem w tej opowieści i mam nadzieję, że będziecie chcieli potem dowiedzieć się dużo więcej i kontynuować tą podróż razem ze mną. Ja jako jakby badacz tych archiwaliów związanych z łódzkim dziedzictwem, przeglądając archiwa, natrafiłem na szereg dokumentów, które mogłoby się wydawać dotyczyły Łodzi, ale prezentowały obiekty i notatki, które w życiu ktoś by nie umiał powiązać z naszą przestrzenią. I odpowiadając kiedyś na pytanie na Digital Culture, gdzie są klucze do tych opowieści. To bardzo dużo tych kluczy jest właśnie, drodzy Państwo, zamków jest w archiwach, a klucze są w naszych głowach. Wystarczy tylko odpowiednio to wykorzystać. I te znalezione plany pokazały budynki, które są powiązane z Łodzią, a nikt ich nigdy, drodzy Państwo, nie widział. Nie ma ich wśród rejestru zabytków, a reprezentują sobą bardzo określone budynki. I tutaj pojawia się pytanie, to gdzie one są? Gdzie one zostały wybudowane, jeżeli w Łodzi ich nie ma? I połączone z nimi mapy, połączone z nimi informacje drobne z gazet pozwoliły, drodzy Państwo, odkryć jedną rzecz, że pod Łodzią mamy szereg miejsc, które my określiliśmy podczas pierwszej ekspedycji jako parowe szczeliny. I jeszcze okazało się, że te parowe szczeliny są już nieaktywne, tam już nie ma pary. Okazuje się, że nasi fabrykanci fabryki budowali nie tylko na ciekach wodnych, ale w pobliżu gejzerów parowych, które były jakby też napędem do fabryk, ale gdy gejzery szybko bardzo się wyczerpały, okazuje się, że otworzyły przestrzeń głębiej pod miasto po to, żeby, drodzy Państwo, zobaczyć ogromną sieć parowych szczelin ukrytych pod Łodzią. I podczas kopania naszego tunelu średnicowego jednym z takich pierwszych znalezisk była moneta parowa, a więc element waluty, drodzy Państwo, pod ziemią, bo od końca XIX wieku parowe szczeliny były zasilane, budowane i powstawało tam, można by powiedzieć, podmiejskie osadnictwo. To, co można było przewidzieć, tajemnica bardzo dobrze skrywana przez Królestwo Polskie i oczywiście przez cara Rosji, który też upatrywał w tym wszystkim ogromnego potencjału i rozwoju technologii, która rozwinęła się właśnie pod ziemią. Te rekwizyty pozwoliły nam jakby dotrzeć do kolejnych elementów całej układanki i do największego takiego obiektu podziemnego, jakim jest odkryty podczas pierwszej ekspedycji właśnie port repulsorowy. Już takim pierwszą rzeczą, oprócz całych mechanizmów, całego funkcjonowania wszystkich obiektów, dowiedzenia się, co to są łapacze pary, co to są parowe iluminy, można było bardzo szybko, drodzy Państwo, zauważyć, że każdy obiekt jest wzorowany i jakby ma pewne swoje odpowiedniki na powierzchni. To ta konotacja tej przestrzeni podziemnej z zewnętrzną pozwoliła dostrzec powiązania z tymi budynkami i budowlami, które tworzą łódzką przestrzeń. Te poszukiwania pozwoliły iść dalej, drodzy Państwo, i kolejne ekspedycje w ten świat wyobrażeń, pozwoliły nam odkryć piwo, które było pod ziemią, pozwoliło nam odkryć różne urządzenia, czy pozwoliło odkryć napoje, które były przygotowywane w tym podziemnym świecie. Pozwoliło nam odkryć gazety, które bardzo dobrze maskowały ten świat, a jednak informowały o zdarzeniach, o tym, co wydarzyło się pod ziemią, czy o zwierzęta, które okazało się zamieszkiwały też parowe szczeliny. Tutaj widzicie taki obiekt, który nazwaliśmy parową iluminą, czyli obiektem, który pozwala rozświetlać szczeliny i spokojnie i swobodnie egzystować ludziom w przestrzeni pod miastem. Te analizy, te badania, docieranie do dokumentów to właśnie taka zabawa w opowieść, to snucie opowieści, gdzie każdy z elementów tej opowieści odnosi się, drodzy Państwo, do miasta, bezpośrednio do elementów tego miasta, czy pośrednio do jego historii, industrialnego dziedzictwa, czy wręcz takich niewiarygodnych, niesamowitych historii. I to, co można zobaczyć w porcie repulsorowym, to ogromne, ogromne stanowisko do obiektu, który już odkryliśmy, jeszcze nie będziemy go pokazywali, czyli do takiego sterowca repulsorowego, który w tych szczelinach pomiędzy się przemieszczał pod łodzią. Ale tutaj jest też bardzo ciekawe, jakby przy odkrywaniu tego wyobraźni, kształtowaniu tego podziemnego świata, drodzy Państwo, to jak on agreguje różne rzeczy. Jak ktoś był w Wenecji, to będzie wiedział, o co chodzi, bo może szybko zrozumie, jak pewne elementy są zapożyczane, żeby budować świadomie wiarygodność tego świata, nawiązywać do pewnych elementów i pokazywać tą niesamowitą przestrzeń właśnie pod łodzią. Ten świat opowiadany właśnie w taki sposób zawiera w sobie bardzo dużo takich elementów kreacyjnych, bo tu mamy i przestrzeń, i architekturę, i wzornictwo przemysłowe, i ludzkie historie powiązane z historią i rozwojem Łodzi, i jakby dźwięki, które towarzyszą tej przestrzeni, muzyka i dla mnie to też jest taki powrót do wielokulturowości, bo naciskiem w tym projekcie jest to, żeby pokazywać, jak te kultury mogą się mieszać, jak to wszystko może funkcjonować razem jeszcze w tak trudnych warunkach pod ziemią. Więc To podejście projektowe pokazane wcześniej dotyczy każdego obiektu, który w tym świecie się znajduje. Tutaj mamy przetworzenie właśnie latarni Tanfaniego, czyli jakby ostatniej łódzkiej, takiej, która została latarni i my ją troszkę oczywiście przetwarzamy, ale ona nadal nawiązuje do formy, do kształtu, do tego, żeby ktoś może zastanowił się, skąd to się wzięło i dlaczego tak wygląda w tym podziemnym świecie, a nie inaczej. To, drodzy Państwo, taka zasada projektowa, którą wyznaję i przekazuję młodym ludziom, żeby to, co robicie, brzmiało jak świetna zabawa. Wtedy to wszystko będzie miało jakby sens, będzie napędzane przez nasze chęci, umiejętności i jakby aspiracje do tego, żeby stworzyć projekt taki ponadczasowy, który przetrwa i będzie o nim, i będzie częścią opowieści o mieście. Dla mnie to bardzo ciekawe doświadczenie, bo pokazuje, jak ta opowieść się rozwija, jak dołączają kolejne osoby do kolejnych ekspedycji i dokładają cząstkę siebie. To jakby przy okazji moje podziękowania dla wszystkich, którzy mieli okazję przy tym projekcie pracować, bo każdy wniósł coś do niego, bo na tym polega opowieść. My ją bierzemy, dokładamy coś od siebie i opowieść idzie dalej. To tak czasami jak z dowcipami. Jedni spalą, a jedni opowiedzą dużo, dużo lepiej i albo coś dodadzą. I ten dowcip zaczyna iść. Tutaj oczywiście nie chodzi o to, żeby sobie żartować, choć mam nadzieję, że Państwo mi wybaczą za to wkręcenie troszkę tutaj niektórych w ten i narrację taką pokazującą to w takim bardzo realistycznym świecie, ale właśnie takie muszą być opowieści. One muszą być angażujące. I to doprowadziło te wszystkie rzeczy do analiz, jak mogłaby funkcjonować moneta parowa, którą wykopali nasi budowniczowie, jak ona mogła działać, zrobienie jakby takich rekonstrukcji pełnych. To wszystko jest jakby takim elementem projektowym, pokazującym, że to też jest ogromna dziedzina projektowania i to snucie opowieści to jest tak, to jest bardzo szeroki proces, jeżeli chodzi o nowe media i powinien być jakby też wpisany do takiego całego procesu regeneracji miasta poprzez te cyfrowe media. I tutaj najnowsza rzecz, drodzy Państwo, podsumowująca, najnowsze odkrycie, tego jeszcze nikt nie widział. Drodzy Państwo, to było zrobione dla cara. To się w parowych szczelinach nazywa jajo Egrebaw, tak zwane jajo z parą. To jest jedno z zaginionych jaj z tej największej kolekcji właśnie będącej w posiadaniu kolekcjonerów na całym świecie. I my będziemy mieli jedno swoje, w dodatku oparte na matrioszce i w dodatku z niesamowitą historią tworzącą to, czym stały się parowe szczeliny, jak rozwinęła się tam technologia i jak to wszystko, drodzy Państwo, pod ziemią, pod Łodzią wygląda. Także mam nadzieję, że będziecie mieli Państwo ochotę odwiedzić parowe szczeliny, zanurzyć się w tą opowieść, zobaczyć, co się wydarzyło, jak przetrwała tam Łódź wielokulturowa i jak tą opowieść, drodzy Państwo, kształtować. Także serdecznie zapraszam pod Łódź do parowych szczelin. Dziękuję bardzo.
<clears throat> Dziękujemy pięknie za tą relację z ekspedycji. Ja zapytam może, czy są jakieś pytania z sali co do tej pięknej opowieści. Ja pytań z sali nie widzę, ale mamy pytania być może nie bezpośrednio nawiązujące do samej tej konkretnej ekspedycji, ale no właśnie pytania o to, czy są jeszcze jakieś inne miejsca, być może związane z uczelniami, na których pan pracuje, albo historie łódzkie, które mogłyby pana zdaniem stanowić taki ciekawy punkt wyjścia do kolejnych wypraw, do kolejnych odkryć, czy być może jakieś kolejne ekspedycje pan i pana zespół planujecie, czy to jest na razie jedna z tych ekspedycji, będziecie rozwijać tą naszą Łódź steam riftową?
To ja odpowiem. Oczywiście teraz jesteśmy w etapie przygotowania trzeciej ekspedycji. Odkryliśmy, drodzy Państwo, największy generator parowy na świecie. O mocy podobnej do tego z Czarnobyla. Okazuje się, że to było powiązane właśnie z EC1 i powiązane też było z łódzką katedrą na stokach, bo jak wiemy, chłodzenie wodą w tych reaktorach jest. I to jest największy reaktor parowy i generator. My podejrzewamy, że pierwsza elektryczność w Łodzi i zasilanie brała się właśnie z parowych szczelin.
Czyli jak rozumiem, czym dalej zeksplorujecie ten temat, tym tych połączeń między podziemnym miastem a tym, co wciąż możemy obserwować na powierzchni, przybywa.
Tak, Łódź jest, jak myślę, że każde miasto ma taki potencjał, ale no moja Łódź ma szczególny, tak ja tak uważam przynajmniej i myślę, że tutaj z każdym krokiem można odkrywać coś niesamowitego. Każda postać historyczna, każde wydarzenie może być świetnym pretekstem do tego, żeby opowiedzieć kawałek kolejnej historii.
Jeśli nie ma dalszych pytań, a czas przewidziany na nasze spotkanie właśnie dobiega końca, to ja serdecznie podziękuję. Z niecierpliwością czekamy na dalsze odkrycia, na dalsze projekty, które będziemy mogli podziwiać. Dziękuję pięknie za fascynującą opowieść, za świetne wprowadzenie w świat podziemnej Łodzi.
Ja też bardzo dziękuję, drodzy Państwo. Do zobaczenia w parowych szczelinach.